Cześć kochani, dzień dobry. Witam Was dzisiaj w, we vlogu. Ja właśnie wróciłam z Tesco, jest poranek i poszłam sobie po śniadanie i będę sobie robiła kanapki z mozzarellą, pomidorem i bazylią świeżą. E, także e, tak, za niedługo też mam klientkę, e, więc szybko jem śniadanko i słuchajcie, em, będę miała dwie klientki dzisiaj, bo jest sobota, jest tak na spokojnie, em, więc zabieram się za moje śniadanie. Zanim przejdę do filmu, to chciałabym podziękować serwisowi LetyShops za sponsorowanie tego filmu. Jak wiecie, ja korzystam z LetyShops już bardzo długo i już sprawdziłam na sobie, przelewają na konto. Ja sobie ostatnio przelałam na PayPala, można też przelać na konto bankowe. Jest to serwis, słuchajcie, który pozwala zwrócić część wydanych pieniędzy z każdego zakupu online. Mamy tutaj sporo sklepów, między innymi AliExpress, Allegro, Booking i tak dalej. I jak widzicie, to oznacza, ile dostajecie cashbacku i pokażę Wam, jak to działa. Ja przeważnie <laughs> robię zakupy na AliExpress, jak chcę jakieś na przykład kolczyki czy jakieś um, inne takie e, przedmioty. Tutaj klikamy, aby przejść do sklepu. Przekierowuje nas i wyświetla nam się AliExpress. Ja mam ochotę kupić sobie ten zegarek, ponieważ ma sporo pozytywnych, zobaczcie, mm, reviews i jest cały, zobaczmy go. Nice. Dobra, i możemy chyba wybrać kolor rose, gold. Wezmę gold. Patrzcie, cztery piętnaście. Shipping. Dobra, buy it now. I słuchajcie, za jakiś czas dostajemy wiadomość maila e, ze zwrotem gotówki. Ja dostałam dwadzieścia trzy grosze. Także e, wszystko działa i ja polecam serdecznie, bo warto mieć jakiś dodatkowy przypływ i zwrot pieniędzy za zakupy. I kochani, ja już po pracy. Wczoraj sobie robiłam pasemka, jak widzicie, jest trochę jaśniej z góry, ale te pasemka są żółte, więc postanowiłam sobie rozrobić toner i nałożyć.
Dosłownie zrobiłam, wiecie co, tylko parę folii od góry, tak żeby to po prostu tutaj było jaśniej. A jeśli chodzi o mój toner, bo często się pytacie, ja go nie używam bardzo często, ale właśnie jak po rozjaśnianiu mam takie żółte, to używam właśnie tego, tylko na odrost. Tak on wygląda. Zobaczcie, taki Fox i to jest kolor I C. I mieszam go z wodą jeden przecinek dziewięć. Dosłownie mam tutaj troszkę i będę nakładała tak naprawdę tylko tutaj na ten odrost, tak aby mi pokrył tę, tą żółć. Bo nie lubimy żółci, nie lubimy. No i tak sobie posiedzę z nim, nie wiem, dwadzieścia minut, pół godziny. Dzisiaj, słuchajcie, mam, bo dzisiaj jest sobota, przyjeżdża do mnie koleżanka e, i chcemy sobie wyjść. Może siedzimy w domu chwilę <clears throat> i napijemy się, pomalujemy i sobie wyjdziemy na chwilę na miasto, zobaczymy, co się dzieje. Beata, pewnie ją znacie, bo była nieraz na moim kanale. Beata wyjechała, słuchajcie, do Polski, ale przyjechali na chwilę, na parę dni, aby załatwić formalności. E, także się widziałyśmy w środę. No i jeszcze się umówiłyśmy właśnie raz na sobotę. Może Renata dołączy, zobaczymy. To jak mnie obserwujecie na Insta, to też wiecie, kto to Renata. Fotografka. Renatę znam chyba najdłużej. Od kiedy tak naprawdę przyjechałam do U K. Na początku była moją klientką, później żeśmy się jakoś tak spyknęły nieraz na jakieś party, no i tak zostało. Także się już długo znamy. O, i ja tylko nakładam, słuchajcie, tylko na ten przód, bo w sumie resztę mam w miarę białą, e, a tylko tutaj te żółtasy. I to powinno starczyć. To ja teraz siedzę i słuchajcie, nałożę sobie samoopalacz. Bo popatrzcie na mnie, jaka ja jestem blada. <laughs> W sumie to zapomniałam, że nie mogę sobie teraz nałożyć fake tana, bo chcę to umyć najpierw włosy, tak? I słuchajcie, muszę zrobić sobie scrub ciała. I ja używam Tego. Tej gąbki. To jest taka gąbka. Ja ją kupiłam w B and M-ie i ona jest taka coś, jak, coś takiego jak mm, gąbka do mycia naczyń. To jest takie szorstkie i to po prostu idealnie yy, ściera dodatkowy ten, ten stary fake tan. Ja na rękach już nie mam, ale widzę, że na nogach jeszcze mam jakieś pozostałości z mojego wcześniejszego fake tana, także zrobię to za niedługo. Okej, ja już wykąpana, czyściutka. Zdarłam z siebie skórę, ale powiem wam, że ten pozos- te pozostałości jeszcze gdzieniegdzie takie kropeczki brązowe są. A to tylko dlatego, że ostatnio chyba nałożyłam dwie bądź trzy warstwy i powiem wam, że nie będę nakładała aż tyle dzisiaj, nałożę po prostu jedną warstwę. I słuchajcie, zmieniłam fake tan. Ja lubię testować now-, nowe rzeczy, znaczy nowe rzeczy, różne rzeczy. E, I tego odkryłam, słuchajcie, w hurtowni kosmetycznej. Nie wiem, gdzie go dostaniecie, może możliwe, że online. Tan Truth. Tak wygląda. I to jest Express Self Tan Mousse Medium to Dark. I powiem wam, że on opala w cztery godziny. E, na początku byłam trochę zdziwiona, bo jak go się nakłada, e, to on w ogóle, on w ogóle nie daje opalenizny. Po prostu go nałożyłam i mówię, jeny, dlaczego ja jestem nadal blada? Bo przeważnie w tych wszystkich pozostałych, nie wiem, Bondi Sand, Saint-Tropez, Saint Maurice, co próbowałam, to od razu byłam tak naprawdę brązowa. A z tym jest inaczej. Tak naprawdę przez te pierwsze trzy cztery godziny jesteśmy wręcz białe. Cały czas to się nic nie zmienia. I naprawdę po tych czterech godzinach, my jak zmywamy to z siebie, to widać ten tan zarąbiście. Bardzo fajny. I co jest najlepsze w nim, to to, że nawet jak już weźmiemy prysznic po tych czterech godzinach, to on nadal jakby się utrwala i on... Ja na przykład, co, co ja zauważyłam raz? Zmyłam go chyba po czterech godzinach i mówię tak, no dobra, jest opalanie, ale nie ma jakiejś, wiecie, wow. I słuchajcie, po dodatkowych, wzięłam prysznic, tak, wzięłam prysznic i po, po dodatkowych jeszcze, nie wiem, czterech dodatkowych godzinach, ja patrzę, a ja jestem po prostu taka brązowa, taka opalona i mówię, kurde, fajnie, że on działa, a mimo wszystko już możemy go z siebie zmyć. I nie mamy już tej, już się nie lepimy, już się nie kleimy e, i nie śmierdzimy typowo opalaczem. Jak on pachnie? Pachnie normalnie jak fake tan. Fake tany mają to do siebie, że nawet jak mają dodawane perfumy, to niestety one i tak będą pachnieć tym specyficznym ich zapachem. Ale ja go bardzo lubię, jest to moja już druga butelka i chwilowo z nim zostaję. E, także opalamy się. I zobaczcie, tak wyglądają moje nogi przed. I zaraz Wam pokażę nawet po tej jednej warstwie, że wielkiej różnicy nie będzie.
I zobaczcie, tak wyglądają <laughs> moje nogi po nałożeniu samoopalacza. No, można się przerazić, że praktycznie on nie działa i go nie widać, ale będzie działał. Będzie działał, także ja teraz e, zrobię coś do jedzenia szybko e, i, i co? I będę chillować i czekam na koleżanki. Koleżankę, bądź i nie wiem jeszcze kto będzie. A na obiad nic specjalnego, słuchajcie, nie chciało mi się za bardzo co robić. Mam brokuły z serem i kromka. Ale muszę coś zjeść przed e, imprezą, żeby nie ładować na <laughs> pusty żołądek. Kochani, zobaczcie, no samoopalacz już działa. E, przyjechała do mnie już właśnie Beata.
Cześć.
E, I słuchajcie, jest plan taki, że będziemy nagrywać Get Ready With Me, ale ten film Get Ready e, pojawi się u Beaty na kanale, a ja Beaty kanał podlinkuję.
Dokładnie.
Ale nie wiadomo, kiedy jeszcze się w sumie ten film pojawi, nie?
Jasne. No nie, no nie, no.
Niedługo jakoś, może, może trochę po mnie, ale niedługo. W każdym razie my się, my, Beatka przywiozła prosecco, jakieś snaki.
Musi być reunion. Tak dawno mnie nie było po wyjeździe, także musimy nadrobić stracony czas.
Reunion. No. Nadrabimy. Nadrobimy i filmiki, i, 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 i jakieś właśnie rozmowy i wyjścia, także fajnie będzie.
Pogawędki, nie? No, dokładnie.
Dobra, kochani, to my się może pokażemy już zrobione.
No, bo tak.
No, bo na razie to takie
Nie jesteśmy jeszcze ready wcale.
w ogóle. Hej, my już wyszykowane. Makijaże zrobione. Beata, pokaż swój. Beata poszła w niebieski. Uuu, pięknie.
Pierwszy raz, pierwszy raz bałam się go, ale chyba będzie mój ulubiony na taki smoky.
Pokręciłyśmy sobie włoski tak samo.
Mhm.
Beaty outfit, czarny top, jeansy.
Takie mamą.
No, ja mam czarny top i spódniczkę. Także w sumie nic specjalnego. Tak, aby się wygodnie czuć.
Dokładnie.
No, także tak to wygląda.
Makijaż znajdziecie u mnie na Get Ready With Us.
Tak.
Już niedługo, także zapraszam.
Mhm. Także ja się z wami żegnam. Dziękuję za dzisiejszego vloga i widzimy się niedługo. Pa!
Bye! <laughs>